Wszystkim, z tej strony Elf T V, a dzisiaj gramy sobie w SimCity. Dawno nie było odcinka. Dawno nie było odcinka z tej gry, ale, ale już jest. Chciałem nagrać odcinek z... Yy, pojawił się potwór. Nie wiem, czy wam pokazywałem, ale tutaj jest taki potwór. Potwór i on może zsyłać katastrofę. Właściwie to my możemy. Jakby tutaj klasa... Nie, nie, nie. Tutaj możemy wejść. Pokazałbym wam jakąś katastrofę. Możemy to odblokować. No nie, nie odblokujemy. No cóż. Czekajcie. Hmm. No nie wiem, nie wiem jak tutaj to... O. Byśmy musieli jakoś to odblokować. Chciałem nagrać tak. No dobra. Chciałem e, nagrać odcinek z Angry Birds Epic. Niestety nie mogłem pobrać tej gry. Niestety tej, nie mogłem, e, nie mogłem po prostu tej gry zainstalować. I no cóż, niestety nie, nie, nie będzie. Nie będzie tego tutaj. No chociaż twórcy planują, z tego co wiem, yy, twórcy mają to zrobić, ale no nie wiem jak to tam, no czy to rzeczywiście w końcu mają zrobić, czy tylko tak, tak kłamią, że a tak zrobią, a tak naprawdę nic, nie, nic nie mają w planach. Niby to mają robić, ale no cały czas tej gry nie ma, więc no nie wiem, jeżeli będzie, to pojawi się na moim kanale. Szkoda, ale no cóż, jeżeli ta gra będzie dostępna, pojawi się na moim kanale. Tak jak, o, tutaj damy, nie, nie sprzedało się. Chociaż czekajcie, wiecie? Yy, tutaj jeszcze to bym sprzedał.
Dobra. Tutaj już mamy posprzedawane rzeczy. Mam nadzieję, że ktoś to kupi. I tak, co się zmieniło? No, zmieniło się dość dużo rzeczy. No i czekajcie. Coś tutaj się ścięło. O, dobra. Co to tutaj? O, właśnie, coś takiego tutaj jest. Ja tego tutaj jeszcze... Koniec rywalizacji, twój wynik zero. Wyprodukuj. No dobra. Tutaj musimy dać. Mm, wykonuj tylko jedno. Aha. No dobra.
Bossy Whips.
Mamy tutaj jeszcze...
Bossy Whips.
Tak. Mamy tutaj jeszcze niby to mamy odblokowane, ale tak naprawdę tego nie ma. Yy, mamy niby regiony, ale do odblokowania następnego regionu potrzeba no dwudziestego piątego poziomu. Więc jest daleko. Daleko jest. I coś tutaj będzie.
Bossy Whips.
Tutaj też sprzedamy. Co by tutaj jeszcze? Musimy na razie... Zauważyłem. Aha. Ostatnio pojawiło się karnet burmistrza. I co tutaj jest? Centrum wioski. Już mamy miasto, ale dobra. Ski, yy, dobra. Wiejski rynek. Czemu to wszystko jest wiejskie? Mamy miasto. No dobrze, no cóż, tak jakoś to jest. Tak, odblokowałem też transport i edukację. Edukacja tutaj wygląda tak. Jest tutaj wybudowane. Tutaj jest Ministerstwo Edukacji. Zbudowałem je tu. Chociaż gdyby je tak jakoś inaczej postawić, chyba byłoby lepiej. Teraz sobie myślę, że można byłoby je chyba jakoś inaczej postawić. Chociaż tutaj też to będzie się potem zasiedlało, ale...
No dobra, coś... No dobra, potem to się tym będziemy... Na razie to postawimy może tutaj.
We flirt.
No potem. Potem może ocenimy. Tutaj sprzedamy to. I tutaj co chcą? No nie wiem. O, ktoś kupił te nasze rzeczy. Mamy dość dużo pieniędzy. I co tutaj? E, musimy wybudować... Nie, nie wybudować. Gwoździe dać do... Bo nie mamy metalu, bo cały sprzedaliśmy, ale spokojnie. Za chwilkę go wyprodukujemy. Dobrze. Pójdziemy teraz do miasta, tutaj do sąsiedniego miasta. Miasta Daniela. Tutaj oni mają takie rzeczy na sprzedaż. To w sumie można kupić, ale resztę nie jestem. No nie wiem, zobacz, może gwoździe też. Musimy zobaczyć, co jest nam potrzebne. Co tutaj jest potrzebne? Drewno. O, krzesła by się przydały. A tam były, pamiętam. Nie wiem, czy było... O, te borówki. I widły też były. Więc idziemy do miasta Daniela. Wykupimy to, to i to. A to też może. Napiszcie, czy lubicie SimCity i czy chcecie więcej odcinków z tej serii. O, patrzcie! Co odblokowaliśmy? Aha. Czekajcie, odblokowano. Policja. Zapomniałem wam jeszcze transportu pokazać. Dobra, ale to spokojnie, wszystko w swoim czasie. Komisariat policji. No to mamy, no dobrze, będziemy policję. Tutaj jest transport, Ministerstwo Transportu. Niestety jest to bardzo duże, bardzo, znaczy nie bardzo duże, bardzo drogie to jest.
Tutaj to wybudujemy jeszcze. I co tutaj mamy? Przestępczość zaczyna się wymykać spod kontroli. No niedobrze. Trzeba zbudować komisariaty policji, by zaprowadzić prawo i porządek. No niedobrze, niedobrze. Dostępny jest nowy typ dróg. Droga żwirowa. Tylko że tak naprawdę patrzcie, to jest głupie. Ja mam bardzo dużo teraz pieniędzy, a nie jestem w stanie czegoś takiego wybudować. To jest według mnie za drogie. To jest akurat za darmo. A to patrzcie, takie coś kosztuje taki mały... To, popatrzcie. Czekajcie. To kosztuje dwadzieścia tysięcy. <laughs> Więc to jest no po prostu... Potrzebuję ochrony, żeby poczuć się bezpiecznie. Ciągle ktoś włamuje się do sąsiadów. No to niedobrze, jak ktoś się włamuje. Tutaj trzeba wybudować tak. Policję. Prawo i porządek, żeby chwasty... Yy, może tutaj na ten nas nie stać. Kupiłbym im go, naszym mieszkańcom. Ale kupimy podstawowy. Ten może kupimy. O, tak byłoby dobrze. Tylko gdzie go stawiamy? Może tu byśmy go postawili. Tylko trzeba byłoby przestawić budynek. To sobie może o tu przestawimy. A policja... Nie, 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 nie elektrownię. No fajnie, fajnie, ale no niestety nie mamy policji żadnej w naszym mieście. Ciekawe, że wcześniej nie było złodziei, tak swoją drogą. Przypomnienie o zadaniu. Jakie mamy zadanie? Jeżeli pośpieszysz, jeżeli się pośpieszysz, zdążysz jeszcze wykonać zadanie. No właśnie, mamy zadanie. Gwoździe muszą się produkować. O, tutaj się produkują gwoździe. No szybciej. Szybciej gwoździe. Mm. Nie. Nie, dzięki. Przy silniejszej policji. Dobra, i tak. Tutaj jest policja. Ten, ten kawałek, co jest na zielono, jest chroniony. A to, co jest na czerwono, To, co jest na czerwono, jest niechronione. I tak, ten budynek byśmy musieli przenieść gdzieś. Ten budynek trzeba tu byłoby przenieść. Gdzie jest? Dobra. Tutaj trzeba byłoby jeszcze jakiś posterunek policji dać. No na pewno by się przydało. Przydałaby im się policja. Niestety na ten średni już nas nie stać. A ten, no niestety nie da im dużo bezpieczeństwa. Jest to takie trochę... takie kiepskie. Chociaż no, postawimy ten. Niestety cały czas ten budynek jest niechroniony. Musimy go tak, albo teraz zbudować osobny, tylko że na nich nas nie stać. Chociaż i tak to kiedyś będziemy musieli zrobić. Albo go przestawić w miejsce, które jest chronione. Na razie go przestawimy w miejsce, które jest chronione. Hmm. Czyli, hmm, czyli gdzie? Może zrobilibyśmy tak. To przestawimy tu. Hmm, no niestety coś się zacięło, czekajcie, o dobra. Dobra, i teraz patrzcie, wszyscy są chronieni. Tylko że w miarę jak moje miasto będzie się rozbudowywać, tej policji cały czas będzie, no, potrzebować więcej. Będziemy go potrzebowali. I patrzcie, całe miasto jest teraz chronione. Całe miasto. Znaczy, no nie całe, tutaj są jakieś fabryki, ale one nie wymagają ochrony. Ciekawe w ogóle dlaczego, co tam nie kradną? No w fabrykach właśnie też kradną. I to nierzadko. No ale dobra. Znaczy nie, twórcy tego nie uwzględnili. Trzeba wyprodukować gwoździe. No fajnie by było. Fajnie by było je wyprodukować, przyznam. Tylko że są problemy. Tak? To wymaga czasu. Dawno nie było odcinka. Napiszcie w komentarzu, czy się cieszycie, że jest. Tak, trzeba byłoby chyba... No właśnie, coś tam, jakieś fabryki się wy... wy ten...
To jest kosztuje pięćset. Nie wiem, czy nie trzeba wywalić jednej fabryki. To wy-, wyburzamy. Zakończ produkcję. No nie wiem, nie wiem jeszcze. Jak to jeszcze tam trzeba było? Dobra. Dobra, ale z-, teraz jakieś misje mamy. Centrum rywalizacji. Burmistrz uczestniczy w rywalizacji burmistrzów, by wygrać nagrody, w, plat-, w tym platynowe klucze. To tutaj są platynowe klucze. Za platynowe klucze możesz kupować potężne budynki i karty katastrof. Zdobywaj klucze w rywalizacji burmistrzów, karnecie burmistrza, problemach z potworem i wojnach klubowych. I gdzieś tu właśnie. Tutaj odblokowało się, zaczekajcie chwilę, tutaj odblokowało się zapasy wojenne. Na wypadek wojny tutaj, to możemy się tutaj można kupować różne rzeczy, które są bardzo potem przydatne na wypadek jakichś katastrof. Realizuj dostawy, by zdobywać przedmioty wojenne. Każda katastrofa wymaga innego zestawu przedmiotów do uruchomienia, więc szukaj tych, których ci akurat potrzeba. No dobra, tylko że trochę drogi. No cóż. No dobra. Co my tutaj potrzebujemy do tych miarek potrzebujemy? Teraz zobaczymy. Czy, no niestety nie jesteśmy w stanie ich wyprodukować. Jesteśmy tylko na jeden młotek nas stać. Młotki też są akurat na liście zakupów, ale no więcej trochę ich trzeba. Dobra, przydałoby się... Coś było chyba... Czekajcie. A, nie stać nas na nowoczesną. No to dobra, trzeba wybudować taką. To zanieczyszczało. No dobra, taką wybudujemy sobie. Dobra, i produkow-, wyprodukowaliśmy drzewo. Tyle tego drewna jest. I nas tutaj, o, stać, by ulepszyć ten budynek.
Dobra, co tutaj? Tutaj widzę, że warto byłoby... O, takie coś tutaj możemy zrobić. Drogę podłączyć. I czy trzeba tutaj... Fabryki nie pracują. Wyprodukowujmy może plastik teraz. Obejrzyj reklamy. Nie, nie, nie. Patrzcie, przedmieścia. Coś odblokowaliśmy. O, odebr... Dobra, nagrodę odbierzmy. I tak, gdzie jest nie tu? Gdzie jest... O. Kronika miasta. Otwórz. Wykonaj zadania. Dobra, to może potem. Musimy teraz robić wieżowce. Mm, odblokuj dok towarowy. Musimy odblokować teraz dok towarowy. To gdzie to jest? Jest dok towarowy. Kurczę, ja miałem tyle simolenów, a kupiłem komisariaty. Ajajaj. Dobrze, mamy coś tu jeszcze? Dok towarowy. Dobra, to potem jak wybudujemy dok towarowy, to się odblokuje. I chociaż tutaj można... No dobra, najpierw trzeba dok towarowy odblokować. Co się zrobi potem, jeżeli będzie dziesięć tysięcy simoleonów? Systemy mechaniczne. Dobra, sprzedajmy. Do systemów mechanicznych teraz potrzebujemy dużo pieniędzy. I tak. Krzesełko możemy wyprodukować. I tak, co się, co będzie odblokowane na kolejnym poziomie? Będzie tak. Chemikalia. Będziemy mogli chemikalia produkować i cegły. Cegły wyglądają tak trochę jak klocki Lego, ale no dobra. Trochę wyglądają jak klocki Lego. Pa- policja panuje nad okolicą. Czujemy się bezpiecznie. No więc mieszkańcy są zadowoleni. dziewięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców jest zadowolona, a jeden procent tylko jest niezadowolony. Więc no, jest Fajnie, tylko nie ma, zauważyłem ostatnio, pamiętacie jak było w poprzednim odcinku? Było coś takiego, że można było sobie tutaj budować. Nie można wyznaczyć kolejnych stref, nie można... Zbuduj najpierw te istniejące. Trzeba byłoby to bardziej rozbudowywać chyba. Mhm. Tak. Musimy tutaj... A my tutaj też sprzedawać dużo rzeczy teraz musimy. Czekajcie, nie, nie, nie tak. Dobra, za stówę, o. To będzie dobra cena, myślę. dziewięćdziesiąt dziewięć za sześć sztuk drewna. No. Czekajcie, czekajcie. Utwórz. Gra się trochę dzisiaj jakoś zacina. Co się dzieje? No kurczę. O, jeden. Twoje pierwsze zadanie zostało ukończone, burmistrzu. Odbierz punkty Pumplo i sprawdź swoją rangę w rankingu rywalizacji burmistrzów. Pokaż. Dobra. Tutaj odbierz. Liczba punktów Pumplo wskazuje na twój wynik w rywalizacji burmistrzów oraz na twoje postępy w ramach karnetu burmistrza. Kiedy trwa jednocześnie rywalizacja i sezon. No dobra. Hmm. Rywaliz- Zobacz, z kim będziesz rywalizować. Dobra, z kim będę rywalizował? Pnij się na swojej, w swojej lidze, yy, aby zdobywać bardziej prestiżowe nagrody, w tym nagrodę główną. Najlepsi gracze uzyskają awans do wyższej ligi. Aha, czyli teraz jest tutaj. No fajnie, łapię. Zbieraj punkty Pumplo podczas sezonu karnetu burmistrza, żeby wspinać się na kolejne poziomy nagród i odblokować wspaniałe nagrody. Co my tutaj mamy? Karnet burmistrza jest dostępny dla wszystkich. Wykonuj zadania w trakcie sezonu. Sezonu. Aby uzyskać więcej nagród, kup karnet burmistrza premium lub karnet burmistrza premium plus. Kup, aby zbierać nagrody. Jakoś dobra. Mm. Co to jest? Ale dobra, to jest płatne przecież. Nie, my nie będziemy przecież kupowali płatnych.
Co tutaj mamy? Karmy, karnet burmistrza. Wykonuj zadania y, konkursowe, żeby odblokować nowe szczeble i zdobywać nagrody. Ka- no dobra, tutaj darmowy karnet. Aha, wiejska szkoła. Czekajcie. Każdy możesz przyjąć. Dobra. Ale chciałbym coś zobaczyć. Nie mamy tych rzeczy niestety jeszcze. To tak. Co tutaj? Rozbuduj budynek staromiejski. Budynki staromiejskie. Czy jakiś budynek staromiejski chciałby się rozbudowywać? Chyba właśnie nie. Mieszkalny, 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 mieszkalny. Tam było latynoamerykańskie, ale to... Niestety, żaden z tych budynków nie chce. Rozszerz obszar miasta. To ja chętnie rozszerzę, ale nie mam rzeczy do rozszerzeń. Więc nie, nie, no nie zrobię tego zwyczajnie. Zwiększ poziom magazynu miejskiego. Czy jesteśmy to w stanie zrobić? Tak. Więc zwiększajmy. Start. Cyk. I no nie. I pyk. I zatwierdzamy teraz. I mamy do odebrania punkty. Jej! O, nagrody! Co my tutaj mamy? Osiągasz drugą rangę. Klucz. Co to jest? Co to? Czy możemy sprawdzić? Aha. Gratulacje! Osiągasz nowy poziom karnetu burmistrza. Dobra, nowe nagrody. O, kasa, kasa. Kasa, kasa. Tutaj się zawsze przyda. Złote bilety służą do przyjmowania nowych zadań pod koniec rywalizacji. Hmm. No nie wiem, co teraz.
Gavul.
Nie, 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 nie chcemy reklam. Co by teraz?
Mm, tutaj, o, tutaj jest. Dobra, mamy drugi poziom. I na razie brakuje do doku towarowego jeszcze trochę, ale myślę, że już niedużo. Trzeba tutaj, jeszcze tutaj coś może sobie damy. Mm. Dobra. Damy sobie to. No, mnóstwo drewna będziemy musieli produkować. Bierzemy, idziemy do fabryki i wszystko zapychamy drewnem. Wszystko zapychamy. No, tego nie zapchamy, bo tutaj plastik się produkował. Dobra, i wszystko jest już zapchane. Dobra. Jest. Ja już będę kończył ten odcinek, to papa.